Naturli.
Yeah, welcome to the hell!
<laughs>
Dobra, panowie, teraz się bawimy konkretnie.
A nieźle cię słychać jak, jak z Anglii. <laughs>
Teraz jedziemy bez... Bez ten.
Ma się kurwa ten szybki internet, nie?
Jedziemy! Jedziemy te haksy.
Daniel, powiedz, że urodziłeś się w Polsce, ale jesteś emigrantem.
O, już, już, już mnie, już mnie, już mnie ktoś tu cisnął z tyłu.
Leć na litość!
Kurde! Przygwoździłem tylko.
Jajajajajaj.
Kto tu od tyłu mnie atakował?
No
Ja, ja
Co,
i tak,
zawsze od
co to za
proszę państwa,
tylca.
zboczeniec?
tutaj
Ja!
<laughs>
Nie wiem, że ja zawsze.
tutaj ja, Widi tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, cisnę leszczy. Tylko że połowa to, połowa ma jakieś tutaj, wiecie.
Ej, ale jestem, ja jestem jako tylko ten, yy, jak to się mówi?
To.
No i wyczyścił mi tu wszystko.
No.
Łukasz?
No.
A te pipki będziesz wstawiał w reczek, jak będę za dużo tutaj?
Czego?
Pip, pipczał?
<laughs> No nie wiem, czy mi się będzie chciało. Najwyżej w filmiku będzie plus osiemnaście.
No właśnie.
Staram się nie pip.
Ach, kurde.
Nie pipać, tak jest.
Uważajcie, bo tutaj jeden gościu biega po pijaku, kurwa, z pistoletem.
Jak, jakiś <laughs> koniusam.
Ale to, ale po, a to, to Paweł biega.
Po dębowym mocnym. Także, także easy.
A to Paweł potem powiem.
Tak. Eee, dębowe mocne, chuj.
Paweł nie wie, że po alkoholu się nie bawi broń.
Kurwa.
Kurde, ktoś mi go musiał zabić.
Ja ci, ja, ja go zrobiłem.
<laughs>
A tam trzech było.
Bym se, nag- bym se wzmocnił nagranie.
Ach.
Pierwsze moje nagranie. Dajcie się pozabijać w ogóle.
Aż kurwa.
O, kurde, no, a nie.
Ja to chyba po, po kimś poprawiłem, co?
No, po mnie.
Przechodzi do następnej broni. Oh yes.
Łatwo weszło.
To już jest sukces.
Ach.
Pozabijam, porozwalam, nowe dziury w dupie powywalam. Gardło ci podetnę i wszystkie żyły przetnę. Amen.
To będzie nasz ten, nasz hymn. Co wy na to?
Nie, ja mam taką prośbę, panowie. Jak już do kogoś strzelam, to nie biegajcie lewo, prawo czy coś, tylko, tylko tak w miarę stójcie.
Stójcie.
No, no.
Ale wpadł tu, jasny. Ja myślałem, że ty dalej pobiegniesz.
Bo ja mam, ja mam gorzej niż wy. Wy gracie na padach, a ja na prostej klawiaturze, nie? To wiecie.
<laughs> Paweł po prostu chce, żeby był ruch prawostronny.
Tak, tak.
<laughs>
Bo się... O kurwa.
O, Widi, pięknie.
Ja Wiktora zabiłem na wizji. O nie.
<laughs> Ty, to się, to się wytnie.
Wiktor. Dobra, to, dobra, panowie, to już kończę, nie?
To, to się, to się liczy jako zdobycie mistrza broni.
Muszę wyjść. Ja już panowie muszę wyjść. Niestety, wiecie, gazu chyba nie odkręciłem, nie zakręciłem na kuchni. Ci chcą wyjść na dwór.
No nie. Darek. Jak ja mogłem nie trafić?
Łukasz, a najlepszy był ten, bardzo mi się podoba ten, wiesz, jak długo można patrzeć na teściową, nie?
O kurde. To jak ja nie mogłem trafić. <laughs>
Oż kur... koń mnie walnął, no. Konfetti.
No to zwal koń.
I mi się zdarzy czasami.
To musisz zwalić konia i będzie...
O! Gawron jeszcze jest.
Jest Gawron?
No wszyscy mają parcie na szkło, panowie. W dobie tych wszystkich...
O kurde, nie zdążyłem się odwrócić.
W dobie wszystkich tych, wiesz... Yy,
Kurde, jak to było?
programów, to to ala Big Brother jest po prostu teraz. Rodzina Ziba, Ziba Tower.
Jeba tower.
<laughs> Zjebatały.
O! Darek nieładnie teraz.
Gdzie oni są?
Darek to mnie kosi tutaj, kurde, jak.
Kurde.
Kosi mnie jak trawnik w lato, normalnie tuż. No, co to?
No, byś widział, jak stary dzisiaj kosił trawnik. Jeszcze mechanik mi na... na... Uuu, o, no, to, to ten, to ten gościu, to tak, to, no to normalne.
A ja coś mam przeczucie, że ten mistrz broni, co go wygrałem, co go nagrałem, to będzie jeden, jedyny mój wygrany. O kurde. A wiedziałeś, że tam idę, Wiktor?
Ja nie wi...
Widziałeś mnie wcześniej?
Widziałem cię, jak żeś przebiegał.
Tak. Jak tu?
Ja teraz biegam w tenisówkach, to nie słychać.
Kurde.
O, moja żona wlazła, ten, Lena, możesz być na YouTubie, jak... Weź tam, krzyknij na mnie może. <laughs>
U buraku!
Krzyknij coś tam głośniej, będziesz na YouTubie.
Kurde.
Dziewczyno, to jest twoja szansa.
<laughs> Szansa zaistnienia.
O kurde, Paweł!
Uuu, oh, yes!
Widziałeś? Tu, tu niby zagaduję, a tutaj pyk, pyk i nie ma.
Dobra, gramy dalej, szybko, szybko. <laughs> Nie, Wiktora zabić to jak dwie niedziele w tygodniu, nie?
<laughs> Paweł, Paweł, ty to fajne te okrzyki wydajesz, jakbyś, jakbyś, jakbyś w tym, w jakimś kurde w porno podkładał takie oh
Kurde.
No, no.
yeah.
<laughs>
Ty, dobre to jest.
Ruskie, po, ruskie porno.
Nie, a są jeszcze niemieckie, to... Oh ja, gut in, gut in
To było ja!
<laughs> O ja.
Spritz, ja, ja, natürlich, ja.
Ja, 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 good, good. Sznela.
Kurde, asysta.
Ja ci go zabrałem.
Ty, Łukasz, będziesz musiał chyba to na tym YouTubie, kurde, powyżej osiemnastu lat wstawić.
Ach.
Powyżej czterdziestu, kurwa.
To chyba pierwszy raz mistrzu broni ma jakiś karabinek maszynowy, a nie ten pistolet. Ja nie wiedziałem, że w ogóle coś tam, coś tam jest dalej jeszcze.
A jeszcze Wiktor.
Asysty, dwie asysty, kurde. O kurde. Już tam wali Wiktor z, z Elsata pewnie.
To Elsat, kurde, to mi się Elsat kojarzy w ogóle z jakąś kablówką.
O kurde. A, E, czterysta siedemnaście.
Dobrze, że, sto, że stoi jeszcze tam nie wali.
Wiktor, weź ty.
To.
Idź, idź sobie.
Dawać, dawać, dawać.
O kurde.
Dogonił mnie.
<laughs> No to myślałem, że tak będzie łatwo jak u ciebie też co żeś nagrywał?
Tak, że, se, że sobie ekipę z przedszkola wziąłeś w ogóle i tam ich czesałeś?
Nie, tak.
Nie ma farmy, nie ma farmy.
Tak. Że se tam, kurde, wziąłeś jakieś dzieci, kurde, właśnie.
Masz farmę, D D Daniel, nie, Daniel. Ach.
Dzieci, dzieci Neo wziąłeś tam, czy to, tych tam kogoś i...
Tak, tak.
Dałeś ofertę właśnie, jakieś dzieci z problemami.
Tak. Yy, dołożę wam do prywatnego przedszkola i...
Ja nie wiem, jaki tu sens w ogóle grania jest
Kurwa, kurwa.
Chłopcze, przestań, teraz tam mi pokazują siatkę, my tutaj na YouTubie teraz jesteśmy.
teraz. Jeszcze nie wygramy, to już koniec.
A ja na Magnumie zostałem, no i to jest porażka, porażka.
Łukasz, gdzie ty jesteś? Bo chciałbym w ogóle się... Przy... Chciałbym przed tobą się przewinąć, żeby też zaistnieć w nagraniu.
Widi, ja cię widzę, bo ty jesteś u mnie w zespole, to wiesz, ja cię z daleka widzę, twój znacznik chociaż.
Nie. Aha.
Tam gania sto za tobą, uważaj.
A no.
A,
Znaczy.
A, dobra, fajnie, ktoś mi pomógł.
o kurwa.
To ja po to, kurde, nie śpię w pracy, żeby mój znacznik był widać.
Tryku!
Gdzie tam jesteś?
Ach.
Dzięki. <laughs> Tutaj, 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 tutaj jest.
Gdzie to jest tutaj, powiedz?
Ach. Tu z Darkiem biegam, to ja wiem, gdzie to jest.
O!
Oni, a idzie.
<laughs> Chodźcie tu się pilnować właśnie.
Chodźcie tutaj.
No, idziemy tu do tego basenu, chodźcie, chodźcie.
Ja stoję przy basenie, ja to przy basenie stoję.
Przy basenie i w razie czego to skacz...
Ja też jest...
Ale tamten basen, ty. Jak będzie bieg do ciebie, to skacz z Ziby Tower.
Tu, na...
Siostra basen.
<laughs> Wyskakuj. Tu też się da wyskoczyć.
Jasne, powinno się dać.
Jest tu w drzwiach, widziałem go.
No już nie podejdzie.
Siostro basen.
Tu, tu, tu.
Gawron, kurde, nie ma T S-a, zaraz go zacika. Zaraz go tam, zobaczcie, już jego go ma.
O, kogoś coś zabiłem nożem. Tiririri.
Emil mnie zacika.
Emila, ty to, to też Hanys jesteś, nie?
Widi, spokojnie z tą kosą tam.
O kurde, dostałem z pasa.
Aha.
Ach, kurde.
A ja no was dwóch tam jak, jak ja dosłownie jak z kosą, kurde, jechałem, o.
O.
A, kogo złapał?
Go dorwał?
Ty no.
Nie, nie mnie.
O Boże mnie. O mój Boże.
Kurwa,
Łukasz, kasuj to,
No.
biegnę sobie, jakaś <laughs> glizda zapierdala po mnie.
kurwa. Kasuj to natychmiast.
Mówię, kurwa, co on robi, nie? On się czołgał na piątym, na piętrze.
Nie, bo ktoś tam, ich dwóch strzelałem. Strzelałem w nich dwóch i jeden za mną biegł i się położyłem.